Halo, halo, cześć, cześć. Zawsze mi tutaj jakieś włosy odstają. Sorry, ale niestety nie jestem mistrzem od swojego własnego wizerunku. Przydałaby mi się jakaś asystentka. <laughs> Ale witam Was serdecznie, cieszę się, że jesteś. Zapraszam Cię do tego poranku, żebyśmy mogli go spędzić razem. Chwyć za Biblię i już zaczynamy. Ostatnio wiele razy sięgam do Księgi Jeremiasza. Nie wiem, Pan Bóg widocznie tutaj namawia <laughs> nas wszystkich, żebyśmy przyjrzeli się bliżej pewnym wersetom. I dużo też mówimy na temat walki, na temat zmagań, na temat pasji, pragnienia bycia z Bogiem. W Księdze Jeremiasza, piętnastym rozdziale, sama końcówka, trzy ostatnie wersety, od dziewiętnastego czytam. To są, to jest również, no właśnie, to jest również o pewnych walkach. Dlatego tak mówi Pan: jeśli zawrócisz, wtedy zawrócę cię, abyś stał przede mną. Jeśli odłączysz to, co cenne, od tego, co nikczemne, będziesz jakby moimi ustami. Niech oni zawrócą do ciebie, ale ty nie zawracaj do nich. A uczynię cię dla tego ludu warownym murem spiżowym. Będą walczyć przeciwko tobie, ale cię nie przemogą, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawić i ocalić, mówi Pan. Wyrwę cię z rąk niegodziwców i odkupię cię z rąk okrutników. Pierwszy werset, dziewiętnasty. Pewne akcenty Bóg chce, żebyśmy położyli w swoim życiu. Po pierwsze, mamy zawrócić. Mamy podjąć pewną decyzję, że chcemy zwrócić się w kierunku Boga. Wymaga to podjęcia decyzji. Wymaga to odrzucenia innych opcji, że tak powiem. Kiedy my podejmujemy taką decyzję, to wtedy mamy obietnicę, wtedy ja cię zawrócę, abyś stał przede mną. Wiecie, to jest tak, że mamy cały czas wybór, przed kim chcemy stać, przed kim chcemy żyć, jakby w obecności kogo chcemy istnieć. Możemy być cały czas zanurzeni w tym świecie materialnym, cielesnym, gdzie ważni są ludzie, gdzie to, co ludzie mówią, jest ważne, jak mnie ludzie ocenią, jak to będzie odebrane, czy mnie zaakceptują. Albo mogę zawrócić w kierunku Boga, gdzie ta rzeczywistość duchowa staje się nadrzędna. I to, co dla mnie teraz jest ważne, na co ja patrzę teraz, to jest Bóg i Jego opinia. To, to nie jest tak, że ci wszyscy ludzie znikają, bo ta rzeczywistość oczywiście cielesna nadal jest, ci ludzie istnieją, ale przestają być najważniejsi. Oni już nie są w centrum mojej uwagi. W centrum mojej uwagi jest Bóg. Oni gdzieś tam są i kątem oka ich widzę.
Ale przez to, że jestem tak mocno wpatrzona w mojego Boga, stoję przed moim Panem, a nie przed ludźmi, oznacza, że te twarze, <laughs> które widzę kątem oka, są mocno rozmazane. Ja nie widzę dokładnie tych min, ja nie widzę dokładnie tych komentarzy. To oczywiście w jakiś sposób do mnie dociera, ale jest to tak wtórna rzeczywistość, że nie jest dominująca, ona nie ma siły, która by zepchnęła mnie z tej ścieżki. Tak? Ja wpatruję się w mojego Pana, ja stoję przed moim Bogiem. I Bóg obiecuje, że jeżeli my zawrócimy, jeżeli my podejmiemy taką decyzję, nie chcę już żyć w obecności ludzi, ja nie chcę żyć będąc jakimś, e, częścią jakiegoś przedstawienia ludzkiego, tylko chcę żyć w świadomości Bożego Królestwa, to wtedy Bóg nas zawróci. Tak gdyby On pomoże nam się odwrócić. On da nam siłę do tego, żeby stać w Jego obecności. On postawi nas przed sobą. Jeśli odłączysz to, co cenne, od tego, co nikczemne, będziesz jakby moimi ustami. To jest kolejna odpowiedzialność. To jest kolejne wyzwanie, które Bóg nam rzuca. Odłącz to, co zwykłe, to, co niedobre, to, co jest brudne, od tego, co święte. Nie możesz mieszać tych dwóch rzeczywistości. Musisz e, jakby zobaczyć, co jest wartościowe. To nie może być tak, że my jako chrześcijanie idziemy do kościoła, uwielbiamy Boga i uważamy, że Jego obecność jest najważniejsza, a potem wracamy do domu i zaczynamy brudzić swoją duszę jakimiś rzeczami, które, które są błahe, które są płytkie, które są prymitywne, gdzie są przekleństwa, gdzie są jakieś nałogi, gdzie są um, jakieś żarty takie, wiecie, poniżej pasa. Rozumiecie? Jakby my musimy nauczyć się ostro stawiać granice, że nie przechodzimy na tą stronę brudną, nie mamy z nią do czynienia, nie oglądamy jej, nie zajmujemy się nią. E, musimy zwrócić swoje serce całkowicie w stronę dobra i tam trwać przed tym Bogiem, trwać przed Nim. I tam już nie pasują brzydkie żarty, przed Nim nie pasuje, żebyśmy oglądali jakieś, nie wiem, horrory, jakieś, e, już nie mówię o, o brudnych filmach, tak, czy seksualnie, czy, e, czy gdzie krew się leje, tak, to po prostu nie pasuje do Jego Królestwa. Tak więc jeżeli ja odłączę to, co cenne, od tego, co nikczemne, będę Bożymi ustami, ponieważ Duch Boży będzie mógł przebywać we mnie i będzie mógł działać we mnie, będzie mógł mówić przeze mnie, będzie mógł e, przekazywać ten, ten duchowy świat, tą rzeczywistość, która niesie życie, to będzie mogło wypływać ze mnie wtedy, ponieważ moje źródło nie będzie zanieczyszczone. We mnie nie będzie trochę wody słodkiej i gorzkiej, nie będzie we mnie trochę tego i tamtego, to nie będzie groch z kapustą, tylko we mnie będzie tylko Boży Duch i nic nie będzie tego zakłócało. I dlatego Duch Boży będzie mógł płynąć przeze mnie, będę Jego ustami. Niech oni zawrócą do Ciebie, a Ty nie zawracaj do nich.
Niektórzy mówią, że o wiele trudniej jest mm, trzymać dobrą stronę, że tak powiem, i nie dać się ściągnąć w dół, niż odwrotnie, niż będąc w tej, e, tak jakby niżej, tak, będąc daleko od Boga, dać się wciągnąć do góry. To jest pewna natura ludzka, że my mamy skłonność do zła. Łatwiej nam się załapuje negatywne wzorce niż te pozytywne. Ale tu jest pewien nakaz i tutaj, jeżeli jest nakaz, to oznacza, że to wymaga od nas naszej woli, naszego zaangażowania. Tak? Na początku mieliśmy zawrócić, tak, stanąć przed Bogiem. Po drugie, mieliśmy odłączyć to, co cenne, od tego, co nikczemne. I po trzecie, mamy nie zawracać do innych ludzi, mamy się na nich nie oglądać. To oni mają się oglądać na nas. To oni mają patrzeć na to, jaką ścieżkę żeśmy wybrali. To jest, to jest polecenie, to jest, to jest przykazanie. My nie mamy patrzeć na ludzi. My nie mamy sugerować się tym, co robią inni ludzie. I obietnica, a uczynię cię dla tego ludu warownym murem spiżowym, czyli będziesz nie do pokonania. Będą walczyć przeciwko tobie, ale cię nie przemogą, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawić i ocalić, wyrwę cię z rąk niegodziwców, odkupię cię z rąk okrutników. Krótko mówiąc, i nie ma mocni. Nie ma mocnych na, na dziecko Boże, które bierze tą odpowiedzialność, tą, tą, o której żeśmy czytali w wersecie dziewiętnastym. Wybieramy Boga, nawracamy się do Niego, stajemy przed Nim. Odłączamy to wszystko, co jest niegodziwe, co jest brudne, co jest nieczyste. I, i skupiamy się na Nim, wybierając Jego, nie zwracając uwagi na innych ludzi, nie, nie pochylając się nad nimi. To znaczy nie chodzi o to, że mamy nie służyć innym, bo mamy im służyć, ale my mamy im służyć z tej pozycji, kiedy stoimy przed Bogiem. Czyli nie po ludzku, nie przejmując się tak po ludzku tym, co inni ludzie robią, bo to jest często bardzo złudne. Niektórzy ludzie mówią, ale przecież ja pomagam, przecież ja się lituję. Ale zaraz, zaraz, czy Bóg ci to nakazał robić? Czy, czy ty żeś to usłyszał od Boga? To jest dobre, tak ogólnie patrząc z humanistycznego punktu widzenia, tak, pomagasz ludziom. Ale my nie mamy pomagać ludziom. Bóg nie powiedział pomagaj ludziom. Bóg powiedział rób to, co ci każe. Czasami to jest pomaganie, czasami to jest oddzielenie się od ludzi, czasami to jest odpoczywanie od ludzi. Jezus również miał taki czas, kiedy spędzał tylko z Ojcem i nie pomagał ludziom. Jezus również wiedział, kiedy ma rozpocząć swoją służbę. Nie prowadził jej od dwudziestego roku życia, chociaż mógł, tylko czekał, aż Duch Święty powie teraz. I To jest pewna mądrość, tak? Żeby umieć oddzielić te takie, e, takie ludzkie, takie ogólno dobre, światowe e, zrozumienie, co to jest dobro i co powinienem robić, bo tak jest dobrze, więc tak powinienem, od tego, co mówi Bóg. A Bóg czasami mówi rzeczy i nakłania nas do takich rzeczy, które w oczach ludzi mogą się wydawać niedobre albo wręcz okrutne. Bo jeżeli zobaczymy takiego rodzica, który zamyka dziecko w łazience, załóżmy, to myśli sobie, jejku, co to za rodzic, przecież krzywdę robi dziecku. Ale nie widzi całego procesu, że to jest jakaś część pewnego planu. Nie chcę teraz oczywiście jakiejś dyskusji na temat tego, czy zamykanie dziecka w łazience jest chrześcijańskie, czy też nie. Ja dam tylko pewien przykład, tak? Że są pewne metody wychowawcze, które nie są przyjemne dla dziecka, nie są przyjemne dla rodzica. Inna kwestia, czy są skuteczne, ale yy, może są niezbędne, tak, na tym etapie. I Bóg również tak prowadził Izraela, że czasami można się dziwić, dlaczego on tak postępował. I z humanistycznego punktu widzenia, <laughs> wow, Bóg był okrutny, ale wiemy, że to Bóg jest dobrocią, a nie my jako ludzie rozsądzamy, co jest dobre. Tak więc Boże, e, kończąc tą, to całe rozważanie, chcemy do Ciebie dzisiaj podejść poważnie, zwracając się do Ciebie, patrząc na Ciebie uważnie, odrzucając to wszystko, co mówią ludzie, co oni myślą. Chcemy czerpać od Ciebie zrozumienie, co jest dobre, co jest czyste, co jest cenne, co jest właściwe. Chcemy całym sercem zwrócić się do Ciebie i uznać Ciebie jako Boga, który będzie decydował o każdym szczególe naszego życia, o tym, co mamy robić, czego mamy nie robić. Zapraszamy Ciebie, mów do nas głośno dzisiaj, pomóż nam oddzielić to, co cenne, od tego, co nieczyste, co, co niegodziwe. Prosimy Cię o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Okej, kochaneczki, błogosławię Was na dzisiejszy dzień. Trzymajcie się blisko Niego. Stawiajcie sobie Pana ciągle przed swoimi oczami. Patrzcie, gdzie jest północ. <laughs> Trzymajcie kurs, a dojdziecie tam, gdzie trzeba dojść. Do zobaczenia jutro.
Picking me up.